Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj krótkie wideo, żeby pokazać Ci, że jest Databricks Free Edition. Możesz się nauczyć Databricksa, możesz się nauczyć technologii Big Data zupełnie za darmo. Databricks oferuje taką możliwość. Wchodzisz na stronę Databricks Free Edition, wklepujesz login. Na szczęście dbają o Twoją prywatność, nie potrzebujesz podawać swoich imień, nazwisk, adresów, telefonów, tego wszystkiego. Nic ich nie interesuje, wystarczy zwykły e-mail. Strzelam do e-maila, czekamy zaledwie sekundkę, może dwie sekundki, trochę układam, dobra, już jest, przychodzi dostęp, mam kod weryfikacyjny i już jestem zalogowany, mam już konto Databricksów i pokażę Ci, jak wyglądają Databricksy, jak wygląda UI, żebyś mógł, żebyś mogła sobie tutaj wejść i zacząć z tego korzystać. Jak widzisz, Databricks Free Edition jest zupełnie za darmo. Nie podpinasz tu karty, żadnych swoich danych, jakiś e-mail w zupełności wystarczy. Ja używam na skrzynce różnych aliasów, więc mam stuprocentową prywatność, nikt nie zbiera tutaj moich danych i mogę za darmo uczyć się technologii Big Data i poznać całe środowisko Databricks. I teraz wchodzimy w to. Po lewej mamy pasek nawigacyjny, który się fajnie chowa i rozkłada, więc jeśli masz mniejszy ekran, to świetnie sobie to ukryjesz. Możliwość przeszukiwania z czasem, jak masz dużo notatników, różnych rodzajów kodów i rozwiązań, możesz to wyszukiwać. I po prawej stronie nawigacja, ustawienia i Assistant AI. Tutaj krótko, Assistant AI jak to asystent. Robiłem sporo postów na ten temat i pewnie zrobię osobne nagranie. Na dzień dzisiejszy wchodzisz tu, zadajesz pytanie, prosisz o kod i dostaniesz odpowiedź. Zasady takie same jak praca z każdym narzędziem AI. Dokładnie, precyzyjnie powiedz mu, co chcesz osiągnąć, a on ci w tym pomoże. Jest dobrze zoptymalizowany pod samego Apache Sparka, więc z tym kodem sobie świetnie radzi. Tutaj ustawienia, tak na szybko, nie będziemy przez to przechodzić. Możesz sobie w wolnym czasie przeklikać się przez to, polecam. Natomiast ja tutaj nic nie konfigurowałem, używam tak jak jest wszystkiego z defaultu i jest ok. Czasami jak mi się coś nie podoba, chcę większą czcionkę, chcę zmienić profil na ciemniejszy czy jaśniejszy i sobie poprzełączać. Tutaj masz ustawienia, przeklikaj się przez to, żeby zapoznać się, jak to wszystko wygląda. Oczywiście jest to darmowa wersja, więc nie ma tutaj masy konfiguracji, niemniej jednak środowisko wygląda bardzo podobnie do płatnego. I przejdziemy sobie, to możemy zignorować. Najważniejsza część, w której jestem codziennie, najczęściej workspace, czyli miejsce, w którym mam mój kod. Jak widzisz, tutaj mam już podpięte jakieś repozytorium, jakieś notatniki, bałaganik jak to jest, ale to jest takie środowisko dewelopersko treningowe, więc tutaj taki bałagan jak najbardziej może być. Kod możesz wrzucać w wiele miejsc. Tutaj oczywiście możesz dodać repozytorium. Widzisz mojego użytkownika i mam dodane dwa repozytoria. W każdej chwili możesz sobie dołożyć kolejne repozytorium. On wspiera kilka, kilka repo. To może Ci od razu pokażę. Wrzucamy URL do repozytorium. Wybieramy, jaki provider. Jak widzisz, jest tutaj sporo, więc jeśli nie lubisz GitHuba, może być GitLab, może być Bitbucket, może Azure DevOps, a może AWS Code Commit. Na co tylko masz ochotę, ustawiasz tutaj i masz dostęp do repozytorium, więc wszystko, co piszesz, jest w osobnym repo. Tutaj shared niczym się nie różni od Twojej indywidualnej rzeczy, z tym, że to jest bardziej, to wygląda dokładnie jak środowisko, w którym się pracuje. Gdybyś miał dostęp, czy masz już gdzieś u kogoś na produkcji, u klienta w pełnopłatnej wersji, też jest folder share, gdzie wszyscy mogą widzieć wszystkie notatniki i razem nad nimi pracować. I lista userów, tutaj jestem sam, więc widzę tylko swój własny folder. I to jest to miejsce, w którym chodzisz, tworzysz sobie foldery, tworzysz sobie notatniki, wrzucasz pliki, dane, zarządzanie całym Twoim kodem, tą maszyną inżynieryjną jest z tego poziomu. Przejdziemy sobie przez kolejne rzeczy. Recent, ostatnio otwierane przeze mnie notatniki, narzędzia, SQL Editor, cokolwiek to jest. Tutaj mogę filtrować z tego, ze wszystkich opcji, jakie są, biblioteki, funkcje, nad którymi pracowałem, cokolwiek tu jest, mogę ograniczyć sobie tą filtrację. Jeśli pracowałem tylko na notatnikach, to pokazuje mi, nad którymi ostatnio pracowałem, więc jak się z czasem tego dużo nazbiera, to łatwo potem wrócić i nawigować. Unity Catalog, najlepsza rzecz do przetrzymywania danych. Tutaj masz tabelę, tutaj zarządzasz swoimi danymi. Tutaj, jak widzisz, tworzę mój medalion. Tutaj zapisuję tabelę, więc Unity Catalog możesz również poznać za darmo. Oczywiście to jest wersja okrojona, nie jest to pełnopłatna wersja, niemniej jednak wszystkie tabele, dostępy, cały UI możesz się spokojnie zapoznać. Tworzysz tu tabelę, możesz się stworzyć z ręki, wrzucić sobie CSV-kę, możesz się stworzyć z darmowych datasetów dostępnych w Databricksach. Możesz przeglądać tutaj dane. Jeśli chodzi o compute, jest serwer serverlessowy. On jest malutki, ale w zupełności wystarczy, żeby poznać Sparka i Big Data i sobie poeksperymentować. Więc tutaj mamy wszystko, pełną wersję Unity Catalog do przejrzenia, tabele, volumy do ładowania danych, szczegóły są w moim kursie. Jak chcesz wiedzieć, jak to działa, to zachęcam.
Jak nie, gdzieś pewnie będę pokazywał poszczególne elementy, co jak działa w Databricksach. Dzisiaj tylko krótkie wideo, żeby Ci pokazać, jak to wszystko wygląda od wewnątrz i możesz Ty tutaj być bardzo, bardzo szybko. Więc tu Unity Catalog, tu trzymamy dane, tabele, tworzymy katalogi, tu tworzysz swoje bazki i z danymi, które potrzebujesz. Jobs and Pipeline, bardzo ważna rzecz do orkiestracji. Chcemy włączać, jak już napiszesz sobie jakiś kawałek kodu, tutaj nie mam, jak widzisz, nic, mam puściutki, puściutki pipeline. Jak chcę napisać kawałek kodu, mam już notatnik, cokolwiek, no to mogę tworzyć tutaj pipeline DLT na przykład. Już mi się otwiera kawałek mojego notatnika DLT z pełną orkiestracją. Jeśli nie chcę takiego DLT, to mogę sobie stworzyć taki prosty pipeline, dodawać źródła dane zewnętrzne, ładować dane lokalne, czego dusza tak naprawdę zapragnie. Mogę tworzyć tradycyjne joby, różne taski. Jak widzisz, tutaj mam notebook task. Jeśli chcę uruchomić notebook, no to tylko muszę wybrać ścieżkę do danego notatnika, gdzie on się tam znajduje. Pyk, dodałem ścieżkę do notatnika, mogę przekazać jakieś parametry. Mam taska, mam joba, mogę orkiestrować, czyli mogę automatyzować włączanie, wyłączanie, uruchamianie mojego kodu i skryptów. I to robisz w Jobs Compute. Tutaj jest Compute, dobra, discard changes, nie będziemy tutaj nic robić. Jest dany SQL Warehouse, jeśli chodzi o Compute, i tylko tyle, nie da się tutaj nic stworzyć. Jest druga darmowa wersja, bardzo okrojona, Databricks tak, Community Edition. Tam możesz tworzyć malutki klaster Sparka, ale tam można wybierać, który runtime. Tutaj mamy za darmo dodany malutki, ale jest dostępny serverless do pracy. Jakiś endpoint pod Vector Search, tym się nie bawiłem, nie wiem, jak to działa, natomiast z punktu widzenia inżynierii danych jest tutaj wszystko, czego potrzebujesz. Jesteśmy teraz w Marketplace. Tutaj cała masa zewnętrznych narzędzi, których możesz wykorzystać, Fivetran, Power BI, żeby się łączyć, pracować, dbt Cloud, żeby połączyć Databricks z zewnętrznym światem, z dodatkowymi narzędziami, żeby je wzmocnić i to też również możesz przetestować. SQL Editor, jeśli chcesz pisać tylko i wyłącznie kod SQL-owy, chcę różne selekty robić i tak dalej na moich tabelach, więc z tego poziomu mogę przeglądać swoje dane, które tutaj mam. Pyk, select star from i już mogę działać, mogę uruchamiać poszczególne kod i tutaj czysty SQL, oczywiście z asystentem, jeśli potrzebujesz pomocy, on ci pomoże i masz przeglądanie tabel. Szybko, łatwo i przyjemnie możesz sobie robić analizę danych i pisać kod SQL-owy. Tutaj będzie lista zapytań, które już stworzyłeś.
Dashboardy, jak widać wykres dashboardy, jest już jeden podany, New York Taxi, tradycyjne, myślę, to wszystko, te rzeczy już znasz, jeśli nie znasz, to te dane tutaj są, tak, więc taksówki nowojorskie możesz sobie robić analizę, wizualizację, znowu za darmo, bardzo fajne. Genie, nie bawiłem się Genie na tej darmowej wersji, chociaż widzę, że powinno działać. Genie jest narzędziem do pisania po angielsku. Jak widzę, wszystko działa. Zadajesz pytanie. Show me stats about this data set. Z jakimiś błędami. On sobie da z tym radę. Celowo to zrobiłem. Nie muszę się tutaj być bardzo pedantycznym, przykłady do każdej literki. Jak spelling zrobimy, AI sobie z tym poradzi. I to, co on teraz robi, przeszukuje te dane, on wczytuje tą tabelkę, pod spodem pisze SQL-a, on sam tworzy ten SQL na podstawie mojego pytania i wyświetla mi zawartość, miny, max, jakieś statystyczne dane dotyczące mojej tabeli. Więc możesz gadać po angielsku z asystentem i on na podstawie Twoich danych wygeneruje SQL i pokaże Ci wizualizację. Chcesz robić jakąś analizę, sprawdzić, co jest w tabelkach bez pisania SQL-a, masz Genie. Chcesz to zautomatyzować? Chcesz mieć alert na e-maila, żeby Ci przychodziło, jeśli Twoje dane się zmieniają? To już bardziej produkcyjne rozwiązanie, tego tutaj w tym ja się tym nie bawiłem prywatnie, to jest raczej na produkcji, gdzie chcę mieć alerty, kiedy zmieniają się dane, coś przychodzi, robimy county, przeróżne rzeczy. Masz tutaj pełną automatyzację, więc mogę tutaj uruchomić SQL, kazać go uruchomić codziennie, stworzyć mu harmonogram, kiedy on ma się odpalać, kiedy ma ten SQL się odpalić i mi wysłać e-maila. I to są alerty. Historia zapytań. Jak widzisz, mam już sporo tutaj wykonań, więc to wszystkie SQL, które uruchomiłem, mogę przeglądać. Tu jest bardzo dużo analityki i statystyki. To jest na zupełnie osobną lekcję tak naprawdę, jest tego tutaj bardzo dużo. Możesz się przez to przyklikać. Pełne wykonanie i wszystkie statystyki dotyczące profilowania Twojego zapytania. Jest tu naprawdę cała masa informacji. Więc to zamykamy, tym się możesz bawić. SQL Warehouse. Tutaj tworzymy w normalnych warunkach klastry serverlessowe pod SQL-a, czy tradycyjne, natomiast tutaj już mamy jeden gotowy, tutaj nic więcej nie możemy zrobić, bo to jest wersja darmowa, dali nam malutki, ale można się tym pobawić. I tutaj Jobs Runs, czyli historia wykonań wszystkich jobów i ładowanie danych, czyli jeśli chcesz załadować danych z jakich zewnętrznych źródeł, to możesz tutaj zrobić. No i jeśli interesuje Cię AI, ML, na koniec masz dostęp do modeli podstawowych, modeli AI-owych.
Co tutaj mamy? GPT, GT, GPT, ON3, Llama, Gamma, Meta Llama. I tutaj nie wiem, co z tego działa, bo się tym jeszcze nie bawiłem na Free Edition, więc tutaj pewnie są okrojone, bo to są wersje raczej płatne, więc nie spodziewałbym się, żeby było, może być jakaś minimalna ilość tokenów dostępna do jakichś eksperymentów. Produkcji na tym nie zrobisz, ale do nauki i eksperymentów jak najbardziej. I tradycyjne rzeczy ML-owe, eksperymenty, MLflow dostępny, feature engineering, tworzenie feature'ów pod ML-a, zarządzanie modelami dostępnymi w Databricks, no i publikowanie, jeśli chodzi o już gotowe, gotowe modele. I tak wygląda w skrócie Databricks Free Edition. Chcesz się nauczyć Databricksów? Wbijaj na Databricks Free Edition, dawaj swojego e-maila i możesz zacząć działać. Mam na blogu trochę materiałów, trochę postów i możesz śmiało zacząć z tym działać. Mam newsletter, jeśli byś chciał się zapisać, będzie link poniżej dodany. Mam kursik mały, darmowy, sparkowy, jest na blogu dostępny. Mam e-booka fajnego z informacjami, jak używać Sparka. Bardzo przydatny w Databricksach. Wszystkie materiały będą poniżej, więc możesz śmiało działać i się tego uczyć. Zupełnie za darmo. To jest najważniejsza rzecz. Dzięki. Krótko, zwięźle na dzisiaj. Taki rozgrzewka, żeby wprowadzić się do tego świata, żebyś mogła z tego korzystać. Dzięki, cześć!